Mamy wtorek, ja jestem w domu od wczoraj w sumie, bo z soboty na niedzielę męczyła mnie jelitówka. Już po prostu myślałam, że się pożegnam z życiem tam w tej toalecie. Masakra. Do tej pory jest wtorek i mam zwolnienie do środy włącznie. I tak się czuję, w sensie na tym żołądku, że coś jest jeszcze nie tak. Natomiast nie wymiotuję ani nic z tych rzeczy, więc odpoczywam sobie i czytam Our Perfect Forever, historie nieopowiedziane. Jest to w sumie taki dodatek, można powiedzieć, dodatek do całej serii. Sięgajcie po tą książkę, kiedy już te wszystkie trzy tomy przeczytacie, bo to jest spoiler do poprzednich tomów, do pierwszego, drugiego czy trzeciego. To są historie na przykład napisane między pierwszym a drugim tomem, między drugim a trzecim, w trakcie pierwszego, w trakcie drugiego, w trakcie trzeciego. Są tutaj ilustracje, w sensie na przykład są zdjęcia rozpoczynające rozdział i nieraz są też takie właśnie dodane ilustracje. I dodane są po każdym rozdziale komentarze autorki, co ona o tym myśli, dlaczego to napisała, jak postrzega danego bohatera i tak dalej. To jest coś pięknego, to jest taki plasterek na naszych ulubionych bohaterów z Moreton, że ich po prostu już nie ma, że pewien etap Flawsów już się zakończył, że oni nie wrócą nigdy, że oni po prostu będą tylko i wyłącznie w naszych sercach, w naszych głowach. Ja jestem na stronie 202 i pochłonęłam to po prostu w jeden dzień. Zostało mi... Ile? Dokładnie nie wiem, ile ma ta książka stron. 290. Ojejku, to ja już kończę tą książkę. No, to jest piękne, po prostu piękne. Jeśli czytaliście całą serię, to koniecznie musicie to przeczytać, żeby sobie dopowiedzieć pewne rzeczy, żeby zobaczyć, co działo się między tomami, co autorka myśli o bohaterach i dlaczego napisała niektóre sceny. No, coś cudownego. Jeszcze 90 stron przede mną i tak bardzo nie chcę tego kończyć. Ja później sięgnę sobie po thriller od wydawnictwa Filia.
Jest wtorek, właśnie piję sobie w pokoju na dole miętę, bo czuję, że jeszcze nie do końca ten żołądek mi wrócił na dobre tory, ale właśnie już i tak od wczoraj sięgnęłam po takie normalne jedzenie i to był błąd, bo jednak całą niedzielę nie jadłam totalnie nic, leżałam w łóżku i jadłam tylko i wyłącznie chrupki kukurydziane, a nagle wczoraj zaczęłam jeść normalnie i to nie było dobre posunięcie z mojej strony, bo jednak żołądek nie był do tego przyzwyczajony. I dzisiaj też zjadłam coś w ogóle ostrego i tak dalej, także jestem głupia ogólnie w tej kwestii i żałuję bardzo tego. No ale już trudno, mam nadzieję, że mi w pełni do jutra przejdzie, bo w czwartek już chcę wrócić do pracy. W przyszłym tygodniu właśnie wybieram się na wizytę lekarską do mojej lekarki. Zobaczymy, jak tam, bo mam aktualnie czwarty cykl stymulowany hormonami i już mnie denerwuje ten hormon. Włosy, bo kochani, mi tak wypadają masakrycznie, po prostu garściami. I właśnie muszę sobie kupić kolagen, koleżanka z pracy poleciła mi ten kolagen gdzieś tam na Allegro, 130 zł kosztuje taka paczka w sumie na miesiąc, są takie saszetki, gdzie się wsypuje, się to pije, to ma smak jakiejś takiej czarnej porzeczki, więc mówi, że dobrze, że jej to smakuje, także no zobaczymy. Ale muszę wypić kolagen koniecznie, bo no włosy są w strasznej kondycji po braniu tego hormonu. A jeszcze chyba dwa cykle z tym hormonem mnie czekają. W sumie nie, pewnie tylko jeden. Nie wiem, zobaczymy, jaki plan ma na mnie lekarka. Ogólnie jeszcze wczoraj miałam atak bólu endometrialnego, bo mam naciek na odcinek lędźwiowo-krzyżowy. Tak w dół pleców mnie tak kłuje, piecze i tak dalej. I wczoraj ja już po prostu płakałam z tego bólu i wzięłam sobie tabletkę przeciwbólową i na szczęście mi przeszło po ibupromie, ale nie polecam. Nie, nie polecam szczególnie. No po prostu nie tylko boli w trakcie okresu, ale właśnie między okresami również. Idę sobie kończyć miętę. Wracam do moich cudownych bohaterów z Moreton.
Witam się z Wami w piąteczek. Ja skończyłam ostatnio czytać Our Perfect Forever, historie nieopowiedziane i oczywiście daję tej książce 5 gwiazdek na 5. Jest to piękne zwieńczenie całej serii Flawless. Sięgajcie po tę książkę tylko i wyłącznie wtedy, kiedy już macie wszystkie tomy za sobą, bo to jest taki plasterek na to złamane serce, że już tych dzieciaków z Moreton nie ma, że ta seria dobiegła końca.
Przepiękne to było i bardzo miło było wrócić do tych momentów, które działy się między tomami, w konkretnych tomach. Fajnie było jakby zobaczyć też oczami autorki to wszystko, dlaczego ona to napisała, co ona czuła. No ode mnie dosłownie 5 na 5. Uwielbiam, autentycznie uwielbiam. Teraz czytam sobie Tajemnica Broken Bayou, natomiast jestem na stronie 104 i w sumie tak dopiero teraz zaczyna się coś dziać. Mamy kobietę, która jest psycholożką, która wraca do tak jakby swojego rodzinnego miasteczka za sprawą śmierci swoich takich cioteczek, tak można to powiedzieć. I w gruncie rzeczy do tej 104 strony wszystko jest tajemnicze. My tak naprawdę przeczytaliśmy te 104 strony i wciąż nie za wiele wiemy. No wciąż jest to takie bardzo sekretne, coś takie dziwne, po prostu dziwne. To jest, no właśnie dziwne to jest chyba idealne słowo na określenie tego wszystkiego, co dzieje się na tych wszystkich stronach. No mamy odniesienia się do przeszłości, do teraźniejszości naszej bohaterki. Chcemy dowiedzieć się, co tak naprawdę działo się w życiu głównej bohaterki w tym dzieciństwie, że ona tak bardzo nie chciała wracać do tego Broken Bayou, a jednak wróciła za sprawą właśnie tej śmierci tych cioteczek. I dodatkowo mamy rozdziały krótkie, które kończą się porwaniami, można tak powiedzieć, tych bohaterek danych rozdziałów. Mieliśmy takie dwa rozdziały. No i teraz mamy tą teraźniejszość w tym Broken Bayou, gdzie dochodzi do znalezienia beczek ze szczątkami ludzkimi. Więc to łączy się z tymi poprzednimi rozdziałami krótkimi, gdzie ktoś ginął. No także jestem bardzo ciekawa tej sieci tych momentów, tych wydarzeń w książce i czekam na ten moment, kiedy to wszystko się po prostu ze sobą połączy. Dzisiaj odebrałam z paczkomatu kolagen, bo mówiłam Wam, że niemiłosiernie wypadają mi włosy po hormonach i wybrałam taki kolagen Beauty Lagen Plus. Jest to smak cytryna z czarną porzeczką. Już jedną saszetkę dzisiaj wzięłam i tak, to jest bardzo smaczne. I zobaczymy, czy mi to pomoże, bo właśnie te włosy mi niestety przez hormony wypadają. Też ostatnio dostałam wiadomość, no komentarz od jednej z Was, która napisała, że buduję dom, jeżdżę za granicę, a proszę ludzi o pieniądze. Absolutnie ja nie proszę o pieniądze. Jakby to też nie chcę się tłumaczyć, bo nie mam takiej potrzeby, natomiast powiem, że no założyłam ten link Buy Coffee z tego względu, że ktoś mnie kiedyś zapytał, czy mam ten link i może mi postawić wirtualną kawę. I ja zrobiłam z tego coś takiego, że jeśli Ktoś już tam wpłaci, ktoś chce wpłacić. No to powiedziałam, że wszystkie te pieniążki idą na leczenie, na dojazdy do klinik i tak dalej. I ludzie dowiadując się po prostu, że ja te pieniążki na to przeznaczam, no to wpłacają i jestem za to szalenie wdzięczna. Dzięki Wam jestem zabezpieczona na ten miesiąc, jeśli chodzi o leczenie, o wyjazdy do klinik, do lekarki i też na praktycznie przyszły miesiąc, więc mega mnie to cieszy, mega za to wszystko dziękuję. I oczywiście, wiecie, ja choruję na endometriozę, ja choruję na niepłodność, natomiast ja wciąż dalej chcę wyjeżdżać za granicę, chcę się dalej budować, ale jakby kwestia budowy domu to jest inna sprawa, bo te pieniądze, które są na budowę domu, muszą być przeznaczone na wykończenie domu, także to jest inna bajka. Natomiast ja dalej chcę normalnie żyć, chcę podróżować i po prostu nie myśleć o tym, że nie mogę sobie na to pozwolić, bo muszę pieniążki wydać na kwestie związane z endometriozą czy niepłodnością, więc tak się po prostu wytłumaczyłam, myślę, z tego. I naprawdę za każdą wpłatę, każde 5 zł szalenie dziękuję, bo to jest dla mnie ogromne wsparcie. Nawet nie wiecie, jak wielkie jest to wsparcie dla mnie, kiedy ja nie muszę aż tak mocno myśleć o tym, że jeszcze mam tyle wydatków w danym miesiącu związanych z tym, a nie innym. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję, a teraz idę pić kawę i czytać. Witam się z Wami w czwartek, jest godzina 9:30. Ja mam już wolne od wczoraj, w sensie wczoraj był ostatni dzień pracy przed świętami, więc już czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek to dni wolne, także mogłam sobie dzisiaj pospać do tej 9:00 i przed chwileczką skończyłam sobie czytać książkę Tajemnica Broken Bayou. Mam taki zachrypnięty głos, bo raz, że niedawno się obudziłam, a dwa, że męczą mnie zatoki, mam po prostu tutaj gdzieś pozatykane i jest jak jest. Ogólnie no jestem w piżamie i taka trochę nieogarnięta, ale Ale trudno. Niemniej jednak, jeśli chodzi o Tajemnicę Broken Bayou, to daję tej książce 3,5 gwiazdki na 5. Jest to naprawdę dobry thriller pokazujący mechanizmy rządzące człowiekiem, który wychowywał się w domu przemocowym i który zamiast zakończyć tą toksyczność, on ją pociągnął jeszcze za sobą. Nie będę Wam zdradzała więcej, bo mogę Wam coś zaspoilerować. Natomiast pierwsze 100 stron były dla mnie nużące. Chodzi mi o to, że nie było w tych 100 stronach takiego thrillera w thrillerze, tylko wyjaśnienie życia naszej głównej bohaterki, poznawanie jej. Okej, to było dobre w kontekście całej książki, natomiast ten początek mnie gdzieś tam troszkę wynudził. Nie wprowadziło mnie to w taki klimat tej książki, gdzie później naprawdę dużo się dzieje, są zaskakujące zwroty akcji, jest to wciągające, intrygujące, mroczne, tajemnicze. No, później już cały czas coś się dzieje, ale te pierwsze 100 stron sprawiło, że na początku nie wiedziałam, czy to na pewno jest thriller, czy to może jakaś obyczajówka z elementami thrillera, więc ten początek może gdzieś tam zmylić. A że ta książka ma 384 strony dokładnie, więc no ta 1/3 to jest po prostu takie wprowadzenie nas do tej historii. No a później i mimo tego, że jest to zaskakujące i takie naprawdę thrillerowe, to gdzieś tam no, czuć było, że to nie do końca jest ta książka, którą myślałam, że ona będzie, że to będzie taka przesiąknięta mrokiem, tajemniczością od samego początku do końca. Niemniej jednak naprawdę powinniście się nią zainteresować, jeśli chcecie zobaczyć, co się działo w Broken Bayou. Mamy tutaj seryjnego mordercę, który swoje ofiary zamykał w beczkach i te beczki zaczynają wypływać w miasteczku podczas suszy, kiedy woda zaczyna opadać i to, co złe, wychodzi na wierzch. Te moje słowa są dosłowne po prostu. Kiedy to wszystko wychodzi na wierzch, no to zaczynają się dziać niepokojące rzeczy w miasteczku. Przede wszystkim nikt nie wie, kto jest sprawcą, a on może być kimkolwiek w tym miasteczku, więc jest niepokój, jest strach o swoje życie przede wszystkim, więc jeśli czujecie, że Tajemnica Broken Bayou jest książką dla Was, to naprawdę śmiało po nią sięgajcie. Ja zaraz się zbieram, idę sobie chyba zrobić śniadanko, zmontuję vloga i później wybieram się na badania.
Idę sobie zbadać poziom witaminy D3 i żelaza z ferytyną. I jutro wracam <laughs> do kliniki, do mojej lekarki. Byłam we wtorek. Jadę jutro na monitoring jeszcze, zobaczyć, czy po zastrzyku wszystko tak jak miało pęknąć, pękło. I nie w niedługim czasie czeka mnie zabieg histeroskopii, który kosztuje 3,5 tysiąca, więc no, nie są to małe kwoty, ale gdzieś tam pokładam wielkie nadzieje w tym zabiegu, że zobaczę się w środku, czy coś tam nie styka, można tak powiedzieć. A tak to w sumie cieszę się po prostu tym wolnym, że chociaż trochę odpocznę od pracy, bo jednak praca z dzieciakami, mimo tego, że jest naprawdę fajna, to jest również męcząca, więc uwielbiam takie dni wolne, kiedy mogę sobie po prostu poodpoczywać. To tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Dajcie znać, czy sięgniecie po thriller Tajemnica Broken Bayou i czy sięgniecie po najnowszą książkę Marty Łabęckiej, która kończy całą serię Flawsów. Natomiast pamiętajcie, że jeśli nie czytaliście poprzednich tomów, to koniecznie musicie je nadrobić, bo ten taki dodatek, czwarty tom, jest po prostu dodatkiem. I bez znajomości poprzednich tomów nie będziecie wiedzieć, o co w ogóle chodzi w tej książce, o czym autorka mówi, więc to jest dla osób, które skończyły czytać od pierwszy, drugi, trzeci tom. Dzięki bardzo, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!